Siemaneczko, z tej strony Dadzio kropka P L i...
Wiatr!
Chodź tutaj bliżej, bo ci nie słychać. O, on spada, o, on spada na księżyc.
Are you all right?
O, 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 on już żyje.
And more out.
U klocek. Szukaj go. Doktor Doom.
But first, I should probably prevent it from being destroyed.
Nie lubię doktora Doom. On jest wrogiem Wielkiej Czwórki.
Easier had you capture the board intact rather than blasting it to pieces. The Avengers showed up.
Stanley!
They know how to ruin every good evil plan.
Aha, lol.
Your plan is as you
Weapon, weapon.
Czy też lubisz kopać kamienie?
Stanley!
Oto i... Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, zaczynamy.
All right! I let these bigwigs go once you bring me some of those cosmic bricks!
Wrócę po przerwie.
Back to New York, gentlemen.
Okej, jesteśmy. Pierwsza misja.
Look at this mess.
I ogólnie założyliśmy nowe konto i to będzie seria odcinków z Lego Marvel.
Okej. No, misji.
Maybe you could try some heavy lifting.
Ogólnie y, nie będziemy nagrywać fabuły, bo fabułę mamy na innym koncie. I be, znaczy ten, nie będziemy nagrywać gry swobodnej, bo na, na innym koncie będziemy nagrywać grę swobodną.
Hulk, remember, you can transform back to normal if you
No.
I tutaj sobie trzeba się przebić.
calm down.
No, prze po przerwie yy, zobaczycie nas po drugiej stronie. Tak, gry. Okej, jesteśmy.
I musimy zniszczyć te jakieś ramki. No i dobra.
Hulk miażdżyć!
Bum!
Hulk nie umie zniszczyć.
Bum!
Jakby tego Hulk nie umiał zniszczyć, to bym nie wiem co zrobił.
Okej, ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy.
Nothing else around for you to throw?
I wracamy do was po przerwie!
No.
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
Abominacja! Atakuje!
Okej, niszczymy sobie, niszczymy, niszczymy.
That car like it was some kind of toy. Big guy,
Abominacja tak nieładnie.
I teraz serio możemy tak strzelać, dobra.
you better handle this.
Teraz musimy strzelić rakietami w to miejsce, okej. Budujemy, budujemy, tak jak ja.
Czy wolisz kopać nie wiadomo co?
Okej. I teraz ciągniemy. I możemy sobie to rzucić. I idziemy. I teraz lataj. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
O, śmierdzi mu z paszy. Jego tajna broń.
Naprzód! O, a, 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 o, o, o.
<laughs>
A, o, o, o.
O, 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 o.
Szybko go załatw.
O, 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 o. To już koniec! Wracam po was do, po przerwie.
Zobaczymy z Sandmanem. I mamy kłopot, patrzcie, co nam robi. On chyba nas nie lubi, co nie? No jeszcze naszych ludzi z, wysła swoich.
O jest, to jest głupie. Czekajcie, bo jeszcze tu może coś być. Tak, wiedziałem, kasa się przyda. Kasa się przyda, kasa się przyda.
Do niczego. Pip, pip.
Okej, tutaj musieliśmy, musieliśmy tutaj zniszczyć, okej, wiem, wiem.
Joda rządzi.
Kasa się przyda na ten postaci, okej.
A żeby nie było, nie będziemy nagrywać tylko na, ty, na tej koncie misji.
No.
Będziemy też czasami odblokować postaci poza, mi, poza misjami.
No.
Ale w nagraniu. Ale czasami nawet poza nagraniami będziemy zdobywać postacie, co nie?
No.
Tak jak niektórzy youtuberzy.
Okej, teraz Hulkiem tutaj podnieśmy sobie jeszcze to i wykończmy tą łapę głupią z piasku. To, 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 to.
Ale to jest trochę dziwne. Taką mapę z piasku można odbudować.
Mm.
Idźcie do tego Sandmana, bo tak nieładnie.
We have an unscheduled arrival in the main terminal.
Wrócimy po przerwie. Musimy się uporać z pociągiem.
Pociąg się zniszczył!
Musimy, musieliśmy z nim się uporać.
Like the writing's on the wall for you guys.
O nie, ten typek mnie wkurza!
To jest pociąg? A, nie, to mur. On mnie też zaczął.
No.
Fuja! Zniszczymy ten mur, ale podpowiem tylko, że chyba trzeba coś zrobić z tym żelazem, co nie?
Tak.
No to zniszczę to żelazo i widzimy się po Budujemy, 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 bo chcemy!
Budujemy.
Bo, bo, bo buduję Joda! Bum szakalaka!
A, wodne działko!
Naprawdę. Woda rozwali mur.
Tak. Nie, teraz Hulk może zrobić to.
Dziwne, że tak na początku nie mógł, ale okej. Ale stąd ma, ma mocną bro, y, moc.
Looks like I'm king of the castle, Super Zeros.
No, szkoda, że jego postać tak nie umie robić.
No, no my się tylko w zamek zamienia.
To by była wtedy najlepsza postać w grze dla mnie.
There's something you don't see every day.
No. A inne postacie też y, na tych, na misjach y, mają takie fajne rzeczy, a jako postacie na przykład Galactus.
A large building I don't
Może wsysać, a tak to nie może.
No i to jest głupie.
To jest dla mnie najlepsze.
Jest mały w dodatku.
No.
Okej, rozwalam. Musimy to rozwalić. Okej, wracamy po was po, do was po... Znaczy, no.
Przewie.
Jażdżyć! Gin.
Wracam po was po przerwie, kiedy przyjdzie pajęczak.
Aleluja, aleluja. Zawodnicy szykują się do wyścigu. Startuje byk, lew i mały kot. I...
Yes!
Joda!
Będziemy mieli, będziemy mieli.
Będziemy mieli.
No.
Będziemy mieli kopać placki. Jak kopać placki? Będziemy, ej, będziemy mieli czym kopać placki.
Bu, bu, bu. Jak?
Nie wiem. Ciągniemy, ciągniemy. La. Lol. D, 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 d. Fajnie, że Spiderman, że w tej grze można latać.
No.
To jest jedyna taka gra, gdzie można najwięcej latać.
No, w Batmanie też w sumie.
Wiem, ale...
A tu najlepiej można latać.
No właśnie, bo tu można było w otwartym świecie.
No. W Batmanie to tak za bardzo to.
W Nowym Jorku. Fajnie jakby w Hobbicie.
Mm.
Bam, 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 bam. Ba, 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 bam.
Ba, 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 bam. Ba, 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 ba.
Da, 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 dam.
O, tu są spodnie Hulka.
Da, da, da. Hulka w rzeczywistości.
O, ciągnie.
Duba, dubi, dubi, duba.
Jaki fajny. Ciągnę, ciągnę. O, o, jo.
Ja słabe. Hulk mógł to od razu popchnąć, moim zdaniem, albo to rozwalić.
Teraz. Uwaga, uwaga, uwaga. Najlepszy ciąg. Trochę bliżej. Jeszcze? No, nie no. Co to ma być? Jeszcze o. O, nie, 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 nie.
Wrócimy o... I wrócimy po przerwie.
A. I
Shift dwa. Walczymy teraz z wielką formą Sandmana, jak wejdziecie tam.
a, Gincie.
Jak... Pamiętacie tą literkę A, musicie po niej wejść i spotkacie Sandmana.
No. I patrzcie, patrzcie. I... Dobra, i tu jest coś dla Hulka, ale Hulk się potem nie wespnie. I tutaj trzeba zastosować takie coś. Przytrzymacie, się zamieniacie w naukowca i patrz, i...
I tyle po przerwie wejdziemy, będziemy na górze. Siłujesz się, widzę. O! O!
O!
Yeah, baby! U, Hulk spadł.
Jaki lol. Nie obchodzi mnie jego zdanie.
Teraz musicie go chlapać i widzimy się po przerwie.
A, woda. Woda. I dobra, pokaż mi jego, pokaż mi jego, pokaż mi jego. O, woda.
Bum szakalaka. I wracamy po przerwie.
Już koniec! W sumie to nie koniec, bo on jeszcze się odrodzi.
Bum. Okej, widzimy się po przerwie.
Buduj, buduj mój Spidermanku. Spidermanku, buduj!
Lol.
Teraz uwaga, uwaga ludzie.
Hulk.
Jezu, Hulk, dobra. My się po przerwie! W sumie to jeszcze nie koniec, bo on znowu się odrodzi.
Drugi raz.
Znowu się. I...
Dawaj, rozwalaj tego cieniasa.
Spiderku!
Ciągnij. O, dawaj, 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 dawaj. Go! Już idź. I musimy przyciągnąć dźwignię. Okej, okej. Okej, teraz Spider...
Ło, bicie!
Iron Manem rozwalamy.
To żelazne i żelazne.
No, ma akurat laseru. Ale okej, przyciągamy. I jest naładowane. Uwaga, uwaga. Teraz jako Spider musisz użyć pamięci jego zmysłu i ciągnąć. Ciągnij, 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 ciągnij. I teraz woda leci na niego.
I widzimy się po przerwie.
To już koniec. Wszystko mamy z głowy. Więc raz, dwa, raz, dwa i trzy!
W To trochę zabawne, bo w głowę.
Widzimy się po przerwie! I go zniszczy!
Więc, to już koniec misji, tak?
Tak.
Więc oglądnijcie sobie ten filmik do końca, a my subskrybujcie. Jak wam się filmik podobał, subskrybujcie, łapkujcie, no, coś tam, coś tam, komentujcie. Na razie, czołem i cześć.
Secure that cosmic brick, Coulson.
Agent Fury, nara!